No cześć. Dzisiaj zajmiemy się wykrywaniem kolizji, tak żeby ten nasz strzał w ogóle cokolwiek robił. Więc może, żeby było do czego strzelać, to ja utworzę sobie tutaj jakiegoś wroga, takiego samego jak ja, tylko zmienię kolor na czerwony i odwrócę go do nas. No i super. Oczywiście teraz, kiedy będziemy strzelać, to nasze pociski nie są w stanie tutaj nic zrobić tak naprawdę. Zobaczcie, ostrzelamy i przechodzą jak przez ducha. Więc żeby tak się nie działo, to pierwsze, co musimy zrobić, to dodać kolejne komponenty. Najpierw dodamy rigid body do naszego przeciwnika. Nie chcemy, żeby on opadał, więc damy sobie tu gravity na 0. A poza tym musimy dodać jeszcze collidery. Więc wpisujemy sobie collider i wybierzmy box collider 2D, ponieważ on najbliżej odpowiada kształtowi naszej postaci. Jak widzicie, zielona obramówka dookoła, wszystko jest super, ale jeszcze oczywiście nasz pocisk też musi mieć na sobie collider, więc na chwilę wrzucę go tutaj na scenę i dodamy sobie komponent, tyle że damy Circle Collider, ponieważ nasz pocisk jest okrągły. Wydaje mi się, że ten nasz pocisk jest zdecydowanie za duży, więc może ja tutaj jego skalę zmniejszę na powiedzmy 0,2 i tutaj też piszemy sobie 0,2. No i okej, takie małe pociski mogą być. No i dobra, zmieniłem ten nasz prefab na scenie, zobaczcie, więc muszę tutaj sobie jeszcze przejść, dać override i apply all, żeby to miało zastosowanie do tego głównego prefaba, który mamy tutaj w oknie project. I teraz mogę go usunąć już ze sceny. Damy sobie teraz play. Przejdę wyżej i jak zacznę strzelać, zobaczcie, no to rzeczywiście działa. Nasz przeciwnik dostał i odleciał gdzieś tam <laughs> zgodnie z prawami z fizyki, powiedzmy. Choć nie do końca, bo nie działa na niego grawitacja, ale mniej więcej widać, że coś tam działa. No i ogólnie efekt już jest niezły, aczkolwiek załóżmy, że chcemy zrobić tak, że po zderzeniu z czymś ten nasz pocisk zginie i również ten obiekt, z którym się zderzy, również zostanie zniszczony. Więc możemy to zrobić zarówno w skrypcie jakimś dołączonym do tego obiektu, do przeciwnika, ale chyba łatwiej będzie, jeżeli dodamy to do naszego pocisku. Więc otworzymy sobie skrypt pocisk i tutaj musimy wykrywać, czy doszło do kolizji. Więc przechodzimy sobie w dół, no i tutaj, tak jak pokazywałem Wam ostatnio cykl życia skryptu, było tam on collision, tak, do wykrywania kolizji, więc wpisujemy sobie tutaj taką metodę onCollisionEnter2D, czyli kiedy wchodzimy w kolizję. Tu zauważcie, że mamy w nawiasie taki argument jak collision 2D other, czyli to jest typ, czyli kolizja, a other to jest nazwa jej zmiennej, która zostanie tutaj dodana automatycznie. Tutaj wewnątrz tej zmiennej będzie cały obiekt, z którym zderzy się ten pocisk. Czyli na przykład, jeżeli nasz pocisk zderzy się z tym przeciwnikiem, to wszystkie informacje o tym przeciwniku zostaną dodane tutaj do tej zmiennej. No i co my chcemy zrobić, kiedy dojdzie do tej kolizji? No chcemy zniszczyć ten obiekt, a także obiekt przeciwnika. Więc możemy sobie wpisać destroy i zniszczymy przeciwnika, czyli wpisujemy sobie tutaj tą zmienną other. Równie dobrze możemy to zmienić i wpisać powiedzmy przeciwnik, tak? No ale Nie zawsze tylko będziemy strzelać w przeciwnika, czasem może będziemy strzelać w jakieś skrzynki czy cokolwiek innego, więc przeciwnik tutaj nie do końca mógłby być prawidłowy. Więc albo zostawiamy other, żeby nic z tym nie kombinować, albo możemy wpisać cel, cokolwiek innego. Ja zostawię to jako other. I wpisujemy sobie tutaj other, ale zobaczcie, że other nie do końca nam tutaj działa, ponieważ my nie chcemy zniszczyć kolizji przeciwnika, tylko chcemy zniszczyć ten game object, tak, ten cały obiekt. Więc po other musimy sobie jeszcze wpisać, że to będzie game object. I chcemy zniszczyć go od razu, więc nie potrzebujemy dodawać kolejnych argumentów. No i oczywiście poza tym chcemy zniszczyć jeszcze pocisk. Więc pod spodem możemy sobie wpisać destroy i wpisujemy sobie game object, ponieważ chcemy zniszczyć ten obiekt, na którym jest ten skrypt. No i to by było na tyle tak naprawdę. Wracamy i wciskamy play. Strzelamy i zobaczcie, rzeczywiście on ginie. Może żebyśmy mieli więcej tych przeciwników tutaj na scenie, to ja sobie zmienię nazwę na przeciwnik i wrzucę go tutaj jako prefaba, dzięki czemu w łatwy sposób będę mógł dodać więcej tych obiektów na scenę i pobawić się trochę więcej ze strzelaniem. Więc jeszcze raz uruchamiamy, strzelamy, cyk, cyk i zobaczcie, że wszyscy giną. Jest! Czyli tak właśnie w najprostszy sposób będziemy dodawać kolizję do naszych obiektów i w taki sposób będziemy je wykrywać w skrypcie i wykonywać odpowiednie instrukcje właśnie kiedy do takiego zdarzenia dojdzie.